W poszukiwaniu słowa. Ksiądz Małgorzata Gaś.
Dzisiaj jest wtorek, osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W Psalmie osiemnastym, wersecie trzynastym czytamy: Pan jest tarczą wszystkim, którzy w Nim ufają. A w liście do Rzymian w czwartym rozdziale, w wersecie osiemnastym czytamy: Abraham wbrew nadziei, żywiąc nadzieję, uwierzył, aby się stać ojcem wielu narodów. Mieć nadzieję wbrew nadziei. To ciekawe określenie, a nawet zadziwiające dla tych, którzy w racjonalny sposób zawsze i wszędzie oceniają swoją sytuację. Mieć nadzieję wbrew nadziei to moim zdaniem obowiązek i zarazem przywilej ludzi wierzących w Boga, który objawił się nam jako Ojciec, Syn i Duch Święty. Ten Bóg, w którego wierzą chrześcijanie i wyznawcy judaizmu, zawsze dotrzymuje słowa. On jest wierny raz danemu słowu. Jeżeli coś obiecał, to na pewno spełni. A więc szczęśliwi są ci, którzy wierzą Bogu na słowo, którzy pokładają swoją nadzieję w Bożych obietnicach. Drodzy słuchacze, zechciejmy przypomnieć sobie o obietnicach, które odkryliśmy dla siebie w Bożym Słowie. Czy te obietnice są dla nas nadal ważne, czy też o nich zapominamy, bo wolimy się zamartwiać, pogrążać w smutku, rozpaczy i wątpliwościach. Mieć nadzieję wbrew nadziei. Tego możemy nauczyć się od Abrahama, patriarchy narodu izraelskiego, narodu wybranego. Abrahama, który w Nowym Testamencie został nazwany ojcem wszystkich wierzących. On uwierzył Bogu, miał całkowitą pewność, że cokolwiek Bóg obiecał, ma moc i uczynić. Nie poddawał w wątpliwość tego, co Bóg do niego mówi, co mu obiecuje. Wiara Abrahama wielokrotnie była wystawiana na próbę. Musiał bardzo długo czekać na spełnienie się Bożych zapowiedzi. To czekanie na pewno nie było dla niego łatwe, ale wbrew nadziei żywił nadzieję. W tym czwartym rozdziale listu do Rzymian apostoł Paweł w następnych wersetach napisał: I nie zachwiał się w wierze, choć widział obumarłe ciało swoje, mając około stu lat, oraz obumarłe łono Sary.
I nie zwątpił z niedowiarstwa w obietnicę Bożą, lecz wzmocniony wiarą dał chwałę Bogu, mając zupełną pewność, że cokolwiek On obiecał, ma moc i uczynić. I dlatego poczytane mu to zostało za sprawiedliwość. Już w chwili powołania, zaproszenia do wyruszenia w drogę, wyjścia z ziemi ojczystej do ziemi, którą wskazywał Bóg, Abraham usłyszał: a uczynię z ciebie naród wielki i będę ci błogosławił i uczynię sławnym imię twoje, także staniesz się błogosławieństwem. I będę błogosławił błogosławiącym tobie, a przeklinających cię przeklinać będę. I będą w tobie błogosławione wszystkie plemiona ziemi. Abraham miał wtedy siedemdziesiąt pięć lat i wyszedł z Haranu. I szedł tam, gdzie mu Bóg kazał, i czekał. Po kilku latach Bóg zawarł z Abramem przymierze. Czytamy o tym w piętnastym rozdziale pierwszej Księgi Mojżeszowej. Pozwólcie, że przypomnę. Doszło Abrama w widzeniu następujące słowo Pana. Nie bój się, Abramie, jam tarczą twoją, zapłata twoja będzie sowita. Wtedy Abram odpowiedział: Panie Boże, cóż mi możesz dać, gdy ja schodzę bezdzietny, a dziedzicem domu mego będzie Eliezer z Damaszku? Potem rzekł Abram: przecież nie dałeś mi potomstwa, więc mój domownik będzie dziedzicem moim. Wówczas doszło go słowo Pana: nie ten będzie dziedzicem twoim, lecz ten, który będzie pochodził z wnętrzności twoich, będzie dziedzicem twoim. Potem wyprowadził go na dwór i rzekł: spójrz ku niebu i policz gwiazdy, jeśli możesz je policzyć. I rzekł do niego: tak liczne będzie potomstwo twoje. Wtedy uwierzył Panu, a on poczytał mu to ku usprawiedliwieniu. Czas mijał. Abramowi i Sarze przybywało lat i nadal musieli czekać. Aż wreszcie, gdy Abram miał dziewięćdziesiąt dziewięć lat, ukazał się Pan Abramowi i rzekł do niego: Jam jest Bóg Wszechmogący, trwaj w społeczności ze mną i bądź doskonały. Ustanowię bowiem przymierze między mną a tobą i dam ci bardzo liczne potomstwo. Wtedy Abram padł na oblicze swoje, a Bóg tak do niego mówił: Oto przymierze moje z tobą jest takie. Staniesz się ojcem wielu narodów. Nie będziesz już odtąd nazywał się Abram, lecz imię twoje będzie Abraham, gdyż ustanowiłem cię ojcem mnóstwa narodów. I rzeczywiście, po roku Izaak, syn Abrahama i Sary, przyszedł na świat. Czy jest cokolwiek niemożliwego dla Pana? To pytanie usłyszał Abraham po tym, jak jego żona Sara roześmiała się na wiadomość, której się już nie spodziewała, bo ona przecież już dawno przestała wierzyć w to, że kiedykolwiek zostanie matką. Czy jest cokolwiek niemożliwego dla Pana? Jak sądzimy? Jak na to pytanie dziś odpowiemy? Ja i ty. Wiara Abrahama może być dla nas wzorem do naśladowania. O taką wiarę należy zabiegać. O taką wiarę trzeba się modlić, jak chociażby śpiewając błagalną pieśń ze śpiewnika ewangelickiego, którą odnajdujemy pod numerem sześćset dwadzieścia trzy. Wierzyć mnie, Panie, ucz, modlić się ucz. Ufnie jak dziecię swe modlić się ucz. Panie, niech w sercu mi płomień miłości tli, bym duszę oddał Ci, modlić się ucz. Wierzyć mnie, Panie, ucz. Wiara jest skarbem dusz, modlić się ucz. Duchem mądrości wiedź, ogień miłości wznieć, chcę go w swym sercu mieć, modlić się ucz. Wierzyć mnie, Panie, ucz. Wszak rychło masz już przyjść. Sądzić mnie, Panie, chciej według miłości swej. Litość nade mną miej, modlić się ucz. Pan jest tarczą wszystkim, którzy w Nim ufają, napisał psalmista. A my możemy w to wierzyć albo wątpić. Życzę Wam dobrych przemyśleń na temat wiary Abrahama i swojej wiary. Amen.